Witam serdecznie, tu wasz czarny książę YouTube'a. Każdy, praktycznie każdy, w czasie swojej przygody z siłownią mniej lub bardziej inspirował się zawodowymi kulturystami. Niczego nikomu nie ujmując, ale tak samo jak syty nie zrozumie głodnego, tak samo ktoś wspomagany farmakologicznie nie do końca będzie rozumiał pozycję naturala i przez to hasła typu 100% albo nic, albo podobne, mimo że motywowały rzesze młodych ludzi do treningu, to też wyrządziły bardzo wiele szkody. Dlatego chciałbym teraz poruszyć kwestię błędów ludzi ćwiczących naturalnie. Większość z nich, jak łatwo idzie się domyślić, wynika właśnie z wzorowania się na gościach, których profil hormonalny trochę odbiega od normy. Dobra, zanim zaczniemy, jeśli dacie teraz subskrypcję i kciuk w górę, to pokażę wam, jak wchodzę na siłownię. Dawać. Już? To patrz. Jak pewnie sami zauważyliście, liczba serii wykonywanych przez czołowych kulturystów często wykracza poza liczbę ich pryszczy na plecach. Jak łatwo się domyślić, ich zdolności regeneracyjne są znacznie większe niż przykładowego naturala, który przez wykonywanie zbyt rozbudowanego treningu może pogorszyć regenerację i zamiast uzyskać progres, wręcz się cofnąć. Pamiętajcie, że zmęczeni powinniście wychodzić od dziewczyny lub chłopaka, a nie z treningu. Kolejnym błędem jest wykonywanie treningu danej partii tylko raz w tygodniu. Trening danej partii wywołuje zwiększoną syntezę protein, która to powoduje wzrost mięśnia. I teraz, czekając następny tydzień na kolejny trening, marnotrawimy ten czas. To jak mieć konto premium na Pornhubie i wchodzić tylko raz w miesiącu. Bez sensu. Kolejnym błędem jest brak progresji. Jak spojrzycie sobie na treningi zawodowych kulturystów, to korzystają oni z dobrodziejstw cyklu i zwykle wykonują dane ćwiczenie największym możliwym ciężarem określoną ilość powtórzeń. No, w przypadku naturali oni muszą być cały czas na cyklu. Oczywiście w cudzysłowie, chodzi o to, że cały czas muszą progresować i dokładać ciężaru. Tylko oczywiście ćwicząc naturalnie nie będą to niesamowite przyrosty. Dlatego nie chodzi o to, żeby zasypać się wywrotką cegieł, ale powoli stawiać mur cegiełka po cegiełce i dokładać tak mało ciężaru, jak tylko się da, ale jednocześnie stając się coraz silniejszym. Jeśli będziecie stawać się silniejszymi, to bądźcie pewni, że będziecie rosnąć.
Kolejnym błędem jest zła technika. Na filmikach często widzimy technikę, która zwykłego śmiertelnika by zabiła, ale w środowisku anabolicznym zawodowych kulturystów zwykle to wystarczy do wzrostu. Tak jak już wcześniej wspomniałem, natural ma ograniczoną ilość objętości, którą może wykonać na danym treningu, tym bardziej chcemy wycisnąć z każdego ruchu ostatnie soki. Dlatego zależy nam między innymi na przykład na pełnym zakresie ruchu i technice takiej, żeby angażować dany mięsień, a nie przy tym kilka następnych. Oczywiście sprowadza się to do ograniczonego ciężaru wykorzystanego na dane ćwiczenie, no ale cóż, tak już trzeba to robić, żeby nasze ciało służyło nam jak najdłużej. Ostatni punkt, lekceważenie regeneracji. Jak pewnie słyszeliście, Jay Cutler robił trening po 4 godzinach snu. Świętej pamięci Rich Piana znany był z nie do końca sportowego prowadzenia się. Niestety w przypadku naturali bajki już nie ma. Jeśli nie zapewnimy odpowiedniej ilości snu oraz jedzenia, ciężko nam będzie wypełnić nawet tą zmniejszoną w porównaniu do gości na wspomaganiu objętość treningową. A to się sprowadza do wolniejszego progresu, a nawet do spadków już wypracowanej masy. To tyle ode mnie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie kciuk w górę, zostawcie subskrypcję i piszcie w komentarzach, o czym jeszcze zobaczylibyście materiał. A ja się żegnam. Siła żubra.